W sierpniu 1944 roku, w sercu powietrznej batalii nad Europą, amerykański pilot porucznik Michael Mike Kowalski umiejscowił się w kabinie swojego P-51 Mustang. Dookoła rozciągał się bezmiar nieba, przesiąknięty zapachem palonego paliwa i zimnego metalu. Nad nim krążyli towarzysze z eskadry 352, ale oni nie mieli świadomości niecodziennej sytuacji, w jakiej się znaleźli. Z nieznanego powodu dostali rozkaz do niecodziennej misji, która miała zaważyć na ich przyszłości. O 9:00 ruszamy na południowy wschód, w stronę linii frontu, krzyknął dowódca. Porucznik Steven Adler, przerywając milczenie. Jego głos brzmiał donośnie, ale w sercach pilota i reszty załogi czuło się jednocześnie ekstazę i niepokój. Każdy z pilotów starał się znaleźć w sobie odrobinę odwagi, zanurzeni w myślach o zbliżającej się potyczce z Luftwaffe, która w ostatnich tygodniach stała się coraz silniejsza. Jednak Mike miał powód do niepokoju. W ciągu ostatnich kilku tygodni ich dowództwo zaczęło dostrzegać problemy z wznoszeniem i osiąganymi prędkościami, które były kluczowe w starciach powietrznych. 2 tygodnie temu, podczas misji bombowej, jego eskadra została zdziesiątkowana przez nieprzyjaciela. Ich przeciwnicy, piloci BF-109, z łatwością wznosili się na wyższe pułapy, podczas gdy amerykańskie Mustangi pozostawały w tyle. Musimy to zmienić, myślał Mike, z niepokojem prostując krawędź munduru. Czy ich maszyny były skazane na porażkę? Co się dzieje, Kowalski? Wyglądasz, jakbyś widział ducha. Zapytał porucznik Jackson, jego kolega z eskadry, gdy się zbliżał, unosząc brwi w żartobliwym geście. Nie zamierzam zginąć przez te twoje smutne myśli, rozumiesz? Mike uśmiechnął się krzywo, ale wiedział, że obawiał się nie tylko o swoje życie, ale także o los swoich towarzyszy. Z niebem otulonym gęstym dymem powstałych pożarów, Mike wziął głęboki oddech, a jego umysł przywołał w pamięci spotkanie sprzed kilku dni, kiedy porucznik Caldwell, znany ze swojego zamiłowania do inwestycji w innowacje, podniósł kwestię nowego projektu śmigła. Słuchajcie, powiedział, a reszta załogi skupiła wzrok na nim. Ten projekt uratuje nasze życie. Choć wydaje się nieosiągalny, może przywrócić przewagę w powietrzu. Jego słowa budziły w Mikeu nadzieję, ale jednocześnie sprowadzały wątpliwości Ponca. Wtedy wzbudził poważne wątpliwości wśród oficerów dowodzących, a szczególnie w jego superiorze, pułkowniku Bradley'u, który ostrożnie podchodził do wszelkich nowinek technicznych. Nie ma miejsca na eksperymenty, Kowalski. To wojna, a nie laboratorium. Doskonale wiem, że to wojna, krzyknął Caldwell, zaciągając się nerwowo.
Ale jeśli nic nie zrobimy, będziemy musieli kipieć z frustracji podczas każdego starcia. W powietrzu czuć było napięcie, a Mike, mimo że nie był do końca pewien, czy innowacje Caldwella mogą naprawdę odmienić sytuację, wiedział, że muszą spróbować. Mike miał dość ignorowania problemu. Wśród jego towarzyszy każdy rzucał żartami i nawiązywał do codziennych zmagań. Teraz bardziej niż kiedykolwiek starali się rozluźnić atmosferę. Ale on wiedział to, co działo się wokół nich, mogło wkrótce przerodzić się w zagładę. Gdy podnieśli się w powietrze, Mike poczuł, że coś się zmienia. Nie tylko w atmosferze, ale również w ich przeszłych zmaganiach. Manewrując swoimi skrzydłami, obserwując innych pilotów, którzy pokonywali wyzwania, jednak wciąż mieli na plecach ciężar zapewnienia własnych żyć. Dziś może być ostatni dzień, pomyślał. Z letargu wyrwał go dźwięk wzmocnionego silnika, który przeszył zasłonę wznoszących się chmur. Dzień 3 operacji nowa propozycja okazała się niełatwa. Tylko jedno śmigło na koniec, pytał cicho do siebie. Z trudem rozumiał, jak jedno udoskonalenie może uratować ich życie, ale pomysł, który wciąż drążył nieprzyzwoitości dowództwa, wkrótce wyda się realny. Musimy tylko przekonać ich, by nam na to pozwolili, pomyślał z determinacją. Ale ta myśl była również owocem obaw. Decyzja musi teraz zapaść, zwłaszcza w miarę jak nadciągały ogromne chmury, które zapowiadały zawziętą walkę na niebie. Jak zaskakujący był rozwój wydarzeń, jak mieli wszystkie barwy nadziei. Odpowiedzi na te pytania przetrwają, dopiero gdy zmierzą się z nieprzyjaciółmi w walce, która miała raz na zawsze zmienić układ sił. Mike miał nadzieję, że dzisiejszy dzień to nie tylko kolejny rozdział do przeczytania, ale sam moment, który zmieni dirę wojenną z tak dramatycznym wstępem. Był gotowy na upadek lub triumf, ale jego wiara w innowacje nie mogła być nadal chowana na bocznej drodze. Czas spędzony w chmurach przyniósł nową definicję walki. Zawiedziony jednocześnie przez swoje wątpliwości, Mike postanowił w końcu stawić czoła wyzwaniom nadciągającym na ich samoloty. Jeśli nie spróbujemy, nie będziemy mieli szansy na zwycięstwo, myślał z determinacją, mając dość tego, co działo się wokół niego. Czy ich nowe śmigła zdołają wyprzedzić dramat tej wojny? Decyzja, która miała zapoczątkować nowe spektrum nadziei, już się zbliżała, a Mike był gotowy na każdą ewentualność. Niespodziewane okrzyki przez radio urwały jego myśli. Zbliżamy się do kontaktu z Luftwaffe! Ich misja przeszła w nowy wymiar. Nic więcej nie można było przegapić. Prezent w postaci amerykańskich innowacji musiał być uhonorowany. Zwłaszcza w chwili, gdy niebo wypełniły dźwięki strzałów i ciosów. Na horyzoncie pojawiła się nieprzyjacielska formacja, majacząca między chmurami. Uważajcie! Krzyknął Adler przez radio, jego głos mocno drżał.
Luftwaffe zbliża się jak burza, co za odwaga wynikała z umiejętności i nadziei. Incydent niewyobrażalny, pomyślał Mike. Teraz lub nigdy. Jego serce przyspieszyło, gdy poczuł, jak adrenalina zaczyna działać na jego organizm. Jeśli to jest moment, aby udowodnić, że nasze pomysły mają sens, to teraz jest ten czas. Od tej chwili ich przyszłość będzie zależała od decyzji podjętej na wysokości 20,0 stóp. W obecności Luftwaffe Mike miał nie tylko wspierać swoje skrzydła, ale także dawać pełnię przez swoją odwagę i naukę. Samoloty wystrzeliły w górę, a on poczuł w sercu, że te nieprzyjazne chmury mogą być jego największym sojusznikiem, nową technologią. Czuł, jak ciśnienie narasta, a jego umysł analizował każdy aspekt bitwy. Muszą działać szybko i z precyzją. Tam, zobaczcie ich, zawołał Caldwell, wskazując na nieprzyjacielskie jednoosobowe myśliwce. Woskowe refleksy wystrzałów tańczyły nad powierzchnią nieba. Mike widział spełniającą się swoją wizję, ale również niepewność przyszłości. Oddał głos w radio. Formujcie się do wolnej walki. Trzymajcie się blisko. Musiał w końcu wykorzystać każdy atom odwagi, aby je pokonać. Czas zawodników jeszcze się nie skończył. Jego myśli lekko wracały do słów porucznika Caldwella. Czas innowacji był nadszedł, a teraz musieli dać z siebie wszystko. Wielu twierdziło, że pomysł poparty przez porucznika Caldwella był naiwnością w obliczu prawdziwej walki Pontiej, ale jego wiara w technologię i pasja do innowacji miały szansę teraz udowodnić, że ten projekt śmigła, kiedyś uważany za niewykonalny, może zmienić bieg i wojny światowej. Niech technologia nam sprzyja, pomyślał Mike ponownie, kiedy czas nadchodził do decydującego spotkania. Adrenalina buzowała w jego żyłach. Przygotowali się do tego momentu przez myśli, które napotkali w trudnych chwilach. A teraz musieli pokazać, co naprawdę oznacza współpraca i prawdziwe braterstwo. Wokół Mike'a zapanowała atmosfera napięcia. Z jego odległości rozpościerał się widok nieprzyjacielskich myśliwców, a ich refleksy przemykały w górze, niczym błyskawice. Serce rosnące w jego piersi zdawało się bić w rytm solidarności ze swoimi towarzyszami. W tym momencie zrozumiał, że innowacje Caldwell a nie były tylko kolejnym technologicznym eksperymentem. Były ostatnią deską ratunku, która mogła przywrócić choć trochę nadziei. O godzinie 8:30 nabijamy amunicję, rzucił Caldwell w połowie rozmowy radiowej, starając się uspokoić panikę, która po chwilowej ciszy wybuchła w kabinach. Każdy strzał ma znaczenie. Mike przypomniał sobie słowa porucznika. Nawet to jedno niewielkie ulepszenie mogło zaważyć na ich losach. Musimy przekonać ich, że jesteśmy gotowi, pomyślał, gotowy ku nowym wyzwaniom. Dookoła rozbrzmiewały rozkazy. Piloty sosnowe z chmurami intensywnie dymiły, wybuchając w iskrzącym potoku ognia. Gdy znów pobiegł wzrok na ekranie radaru, Dostrzegł kilka grup BF-109, któremu bliżej chmur zbrojnych. Dobra, Kowalski, przemyśl strategię, szepnął sobie. Co zrobią, gdy nas zauważą? Mógł przewidzieć ich ruchy, ale w chaosie życia i śmierci na dużych wysokościach było to niezwykle trudne do zrealizowania. Czuł, jak adrenalina przechodzi przez jego krwiobieg. To był ustalony moment, decydujący o ich losie w tej wojnie. Zbliżają się cholerne gnioty. W położeniu, uważajcie! Krzyknął Calderon przez radio, a w oddali można było zobaczyć ponure kształty maszyn przemycających się między chmurami. Zamieńcie się w każdy zespół po lewej flance. Słyszę cię, Calderon. Decydujemy się na pomoc w flance, odpowiedział Mike, czując w sobie twardą determinację. Odnalazł w sobie zgromadzenia i strategię, starając się spojrzeć poza rutynowe strzały, które podczas przelotu w praktyce wydały się szaleństwem. No i był tam BF-109 przelatujący z zawrotną prędkością. Potrzebujemy lepszej taktyki, a nie jakichkolwiek sztuczek, skomentował Adler, zdesperowany w obliczu zbliżającego się wroga. Cała ich eskadra współdziałała jako zgrana maszyneria, ale ich przewaga w powietrzu wydawała się na wyciągnięcie ręki. Mike ruszył w kierunku nieprzyjacielską formację, myśląc o tym, co może zrobić, by zwiększyć ich szanse. Nie strzelajcie, zanim nie dostaniecie wyraźnej okazji, zaryzykował. Z eskadrami przybył zryw dla jego bratniej duszy. Podążamy ich śladem, dodał Calderon, wskazując na nieprzyjacielskie jednostki. Niemcy wydawali się zorganizowani, okrągły manewr myśliwców BF-109 zacieśnił ich wokół, wstępując do ataku jeden po drugim. Czas był najważniejszy, musieli podjąć decyzję. Dogonić ich w skrzydło! Krzyknął Adler, zaciągając się w stronę lewej flanki. Mike widział, jak w przestworzach rozgrywa się prawdziwa bitwa. Tymczasem adrenalina pulsowała w jego żyłach, a w sercu pojawiła się nowa determinacja. Nagle skupił się w błysku pełnej gotowości, wyczując, że to, co zrobili do tej pory, było niewystarczające. Musimy dotrzeć do ich toku powietrznego, zanim nadejdą główne zgrupowania. To może być nasza szansa, odezwał się Caldwell, przesyłając spojrzeniem pełnym wiary w nowe śmigła. Nie zatrzymujmy się, musimy kontynuować. Z każdą chwilą Mike inspirował się wyjątkową siłą, jaką miał, łącznie z darem od Caledo A, to śmigło miało ich wyprzedzić. Nadchodził czas, gdy nikomu nie umożliwi się namysłu przed atakiem. Musieli szybko zareagować, bo ich szanse zmniejszały się jak szary dym, opadający na polach bitew. Teraz lub nigdy, powtórzył w sobie Mike, gdy jego myśli krążyły wokół tej niepowtarzalnej szansy. W międzyczasie Mike usłyszał przez radio: wrogościują nam w tyłach, musimy się bronić, dając mu sygnał, by zadziałać, nim będzie za późno.
Otworzył ogień do wrogich maszyn, czując, jak wzbiera w nim energia. Tylko raz dał się pokonać przez wroga. Wierzył, że to jest inna bitwa. Jak zgrana orkiestra Eskadra 352 w maju reagowała na proste polecenia, by wykrzyknąć w brutalność powietrza. Pomimo wyzwań i gmatwaniny dymu, ich maszyny wydawały się winne dalszym innowacjom. Mike miał niepowtarzalne przemyślenia na temat nadchodzącej przyszłości. W tym momencie to nie śmigło miało decydujące znaczenie, ale zaangażowanie i siła, które ci trzej od najczarniejszych nocy robili dla siebie i siebie nawzajem. Luftwaffe zbliżała się do pełnego ataku, kiedy Mike przypomniał sobie słowa pułkownika Bradley'a. Nie ma czasu na błędy. To jego przypomnienie miało moc, by pomóc. Przez to, co te maszyny stały się rzeczywiście w naszej walce, możemy je dostrzec i to przetrwać. Ukazał się mu nowy impuls. Czterech na lewo! Usłyszał głos Adler a Mike zauważył, jak niemiecki pilot wykręca w górę. Adrenalina i duma rosnęły w nim, a tarcia i gubienia leniwych stref wyrazów mogły przekształcić tę bitwę w ich sukces. Wobec skrajności uczuć walczył o siłę, która ich stała. Teraz ruszamy pełną parą, zawołał Caldwell, otwierając ogień. Mike starał się wciągnąć w trudności tego wyjątkowego dnia, myśląc o ich przyszłości. Zasady i zasady przestały być istotne, myśli i wartości w końcu były jednoczesne z wolnością. Ich atak mógł zakończyć losy wielu. Bitwa rozpoczęła się, a Mike znał smak zwycięstwa i porażki. W dźwiękach wymian ognia, krzyków rozkazu i oddechu wolności dostrzegł nowe oblicza innowacji. Dawaj pomocy! Usłyszał z przodu, myśląc o wkrótce mającym się toczyć przebieg zdarzeń. Każdy ruch, każdy strzał miał znaczenie. Zbliżając się do nieprzyjacielskiej flank, Mike miał tylko jedną szansę. Właśnie wtedy poczuł, że ich śmigła przekraczały maksymalny limit. To był cud Pentie. Nieważne, co mówili, czy jesteście wystarczająco silni, by w to wierzyć, czy nie. Ta nowa technika to nie tylko teoria, pomyślał, wzrastając ponad nadzieję swojego istnienia. Rozdział ich ekscytacji miał doprowadzić do punktu kulminacyjnego. W tej chwili miały się obecne wszystkie obietnice, ale wyzwanie wciąż wisiało w powietrzu. Determinacja Mike'a nie miała granic. Jak przystało na siedmiu sanktum swoich myśli, Mike wiedział, czas na triumf nad wrogiem nastał, ale śmigła Caldwell a mogły to uratować lub skazać na pychę w bałwanach z maszyny. Przecież walka, która miała nastąpić, nie mogła być zwyczajna. Ich nadzieje, które były podsycane przez technologię, pokazały, że mogą być wolni, ale czy to wystarczy? Nie mieli wyboru poza jedyną flagującą nutą eksportu ich śmigła w kuźni innowacyjnych możliwości inny nowy stół. To nie była inna walka, to była ich walka. Wszystko jest teraz na granicy przeznaczenia, szepnął człowiek pełen nadziei.
Zamach, rzekł w mikrofon nalot, mówiąc, że czas jest teraz. W miarę jak Mike Kowalski stawał naprzeciwko zbliżających się maszyn Luftwaffe, jego serce biło w rytm adrenaliny. Kolega z eskadry, porucznik Caldwell, wciąż wykrzykiwał komendy, a hałas strzałów stawał się coraz głośniejszy. Formować się, wznieście się, rozbrzmiewało w radiu. Mike nie miał jednak wątpliwości. Tego dnia zmiana, za którą tak walczyli, miała w końcu się zrealizować. Z biegiem sytuacji, taktyka, którą zaproponował Caldwell, stała się widoczna. Nowe śmigła, które zaprojektował, były nie tylko teoretycznym marzeniem, ale realnym rozwiązaniem, które mogło zmienić losy bitwy. Mike widział, jak jego koledzy z eskadry przystosowali swoje maszyny. Dzięki innowacyjnym rozwiązaniom śmigła dawały lepszą wydajność, a to oznaczało większą prędkość, aż o 100 mil na godzinę. Czując rosnącą pewność siebie, Mike skupił się na szybkości swoich manewrów. Udało mu się błyskawicznie wyprzedzić cztery nieprzyjacielskie myśliwce, które myślały, że nie mają już z kim walczyć. Zaskoczeni, zaczęli cofać się, ale Mike nie ustępował. Luftwaffe zdezorientowane, zawołał przez radio, czując przypływ dumy. Jego koledzy odpowiedzieli gromkim okrzykiem, który wzmocnił ich morale. Niech każdy pilot bierze na cel jednego wroga. Skupcie ogień, nakazał Caldwell. Mike przypominał sobie chwilę, gdy walczyli o to, by ich pomysł został uznany. Wierzyli w innowację, która wydawała się na początku rodem z fantazji. Teraz w dynamicznie zmieniającym się teatrze wojennym mieli szansę, by udowodnić, że walka się opłaca. Zbliżając się do najbardziej wyeksponowanego wroga, Mike dodał gazu, skokową manewrą rozwijając niezwykłą prędkość. Innowacyjne śmigła zaczęły działać. Wkrótce z jego radaru zniknęły kolejne jednostki Luftwaffe, które próbowały zareagować na te nagłe zmiany. Skręć w lewo, Kowalski, odezwał się Adler, gdy Mike wyprzedził kolejnego wroga, zbijając go z nieba. Jakże surrealistyczne było to doświadczenie. Mike patrzył, jak nieprzyjaciele spadają jak zbite wrotki, w przekonaniu, że ich przewaga była niezachwiana. Nie możecie nas zatrzymać, pomyślał złością w miarę jak jego maszyna nabierała jeszcze większej mocy. Radość w sercu łączyła się z desperacją nadchodzącej bitwy, będąc świadkiem zarysu zwycięstwa. Niedługo na polu bitwy zapanował chaos. Istne niebo stało się placem boju. Mike, dostrzegłszy przeciwnika zbliżającego się niewiele ponad 1000 stóp, wycelował i wystrzelił. To, co miało być chwilą zamieszania, stało się triumfem. Jego cel zbombardowany, przeciwnik opadał w dół. Mike czuł, jak złoty kolor często dość bezwzględnych dni wojny nadaje nowy sens, a w sercu rodzi się nadzieja. Musimy być precyzyjni, usłyszał szept między pilotami. Znowu włączył radio, będąc wzorem dla kolegów, którzy podążali w jego ślady. Mistrzowsko zrealizowane manewry z wlajczą mocą dawały im przewagę nad stratami.
Każdy zestrzelony nieprzyjaciel budował atmosferę zwycięstwa. Mike widział, że to nie tylko kwestie statystyczne, ale również ludzkie. Ich walka stała się częścią większego obrazu, wdżającego wiarę na nadzieję. Tego dnia, 3 września, morale amerykańskich sił powietrznych wzrosło do nieosiągalnych dotąd wyżyn, nie tylko w głowach pilotów, ale również w wyobrażeniu ich dowództwa. Ale nawet oni, nie aż tak otwarci na zmiany w doktrynie, musieli zobaczyć wyniki. Statystyki, które napłynęły następnego dnia, wydawały się prawe. Luftwaffe poniosło dramatyczne straty. Pojedyncze nieprzyjacielskie samoloty, które dotarły do nieba po ich misji, były znikome. Kluczowe wstrząsy zrozumiano jasno. Naprawdę zdefiniowaliśmy nowy standard, powiedział Caldwell, gdy wszyscy wracali na ziemię. To działa, musimy kontynuować, musimy tego bronić. Ostatecznie Mike był gotowy na rozmowę z pułkownikiem Bradleyem. Od początku napotykał na wrogość, ale teraz, z widocznymi dowodami przed ich oczami, poświęcił każdą chwilę, by zdobyć jego uznanie. Kiedy nadszedł dzień, w którym dane bitewne i konsekwencje spadły na stół dowodzenia, Mike był tam gotowy, by przekonać niepewnych. Stał nad mapą z kalkulacjami, które wiele miesięcy wcześniej wydawały się nieosiągalne. Każdy ze współpracowników przysłuchiwał się z uwagą, a pułkownik Bradley, wcześniej sceptyczny, zdawał się w końcu widzieć szerszy obraz. Mieliśmy potworne straty, ale dzięki naszej innowacji naszych pilotów osiągnęliśmy coś niespotykanego, powiedział Mike. Jego głos przybrał nową siłę. 203 zestrzelonych nieprzyjaciół. To 35 niższe straty niż oczekiwaliśmy. Bradley patrzył na niego i, w miarę jak jego wzrok zgłębiał nową wiedzę, mogło się wydawać, że przyjmuje to, co wcześniej odrzucał. Spuścizna Mike'a i Caldwell a była już zapisana w wojennej historii, a nie można było przy tym pominąć ich wkładu w postęp technologiczny. Kinetyka nie jest wszystkim, dorzucił Bradley, zasłuchawszy się. Zwycięstwo to również wydajność, którą macie w swoich rękach. To śmigło może zmienić nasze myślenie o liczbach i taktyce. Wasze idee powinny być wdrażane na szerszą skalę. Wracając, Mike spojrzał z ulgą. Gdy niebo foto lśniło nad nimi, wiedział, że udało im się, stali się prekursorami nowego wieku. Wszyscy pomyśleli o przeszłości, o tym, jak wielkie ryzyko podjęli, walcząc za to, w co wierzyli. To była inwazja myśli i ich odwaga miała trwale się zapisać w historii amerykańskiego lotnictwa. Ponto. Każdy zestrzelony nieprzyjaciel, każda potyczka była wyrazem nie tylko ich siły, ale również tego, co znaczy być innowacyjnym w czasach wojny. Innowacja nie kończy się na węzłach sił powietrznych, pomyślał Mike, absorbując ducha walki. Wszystko, co stworzył, miało moc zmiany światła wrażenia. W miarę jak wracali do bazy, w powietrzu dało się odczuć nową dostępność energii. Mike wiedział, że ich walka o innowacje już zapisała nowe standardy. W najbliższy czwartek odbyło się zamknięte posiedzenie w sztabie generalnym, gdzie nowe taktyki miały zajmować kluczowe miejsce.
Jak nigdy wcześniej. Staliśmy się zespołem, który potrafił tworzyć rozwiązania. Musimy podkreślić totalność współpracy, zakończył porucznik Caldwell, radości rysujący się na jego twarzy. Ona nie tylko przeszła do historii, ale zmieniła świat, pomyślał Mike, uśmiechając się w odpowiedzi. I to była ich spuścizna. Jeśli ta historia wzbudziła w tobie emocje, zostaw komentarz i zasubskrybuj nasz kanał, aby sięgnąć po więcej opowieści o niewiarygodnych innowacjach w zbrojeniach. Dzielmy się historiami, które zmieniają i inspirują.